Z Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Wiedzieli przecież dobrze, że Pan Go zna. Wiedzieli dobrze, że gdziekolwiek by na ziemi się nie urodził, to jest w Bożych rękach. A jednak przynieśli Go do świątyni, bo byli mądrzy i wiedzieli, że Bóg wybiera sobie świątynię na szczególny obszar spotkania z człowiekiem. Jeśli kiedykolwiek pomyślałeś sobie, wolę modlić się nad jeziorkiem czy w lasku, i jeśli pomyślałeś sobie, nie potrzebuję kościoła, by spotykać Boga, to tak, masz rację, Bóg spotka cię wszędzie. A jednak, czy nie warto pełnić woli Boga, który zapragnął dla siebie świątyni jako takiego ekskluzywnego, wyjątkowego, szczególnego miejsca, poświęconego tylko na spotkanie z Nim? Czy nie warto zamiast tych swoich ludzkich mądrości posłuchać mądrości Maryi i Józefa, którzy postanowili swoje dziecko przynieść, przedstawić Bogu w świątyni? Do zobaczenia jutro.